Przed nami czterysta dziewięćdziesiąty pierwszy odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Yaman i Nedim są przekonani, że Zuhal uciekła, a Cenger nie wie, czy wyjawić Yamanowi, kim jest Aziz. Yasemin wychodzi na wolność i podejmuje przełomową decyzję, podobnie jak Seher. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w czterysta dziewięćdziesiątym pierwszym odcinku serialu Emanet – Dziedzictwo, odcinek czterysta dziewięćdziesiąty pierwszy w czwartek, dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzina szesnasta pięć w T V P jeden. Streszczenie czterysta dziewięćdziesiątego pierwszego odcinka serialu Dziedzictwo. Duygu i Ali oznajmiają Yasemin, że tego dnia wyjdzie na wolność. Duygu nie jest jednak pewna, co zrobi jej siostra. Choć w pierwszej chwili idzie w stronę kierowcy przysłanego przez Ertugrula, ku radości wszystkich Yasemin wybiera powrót do domu matki i siostry. Yusuf skarży się, że męczy go bieganie między dwiema sypialniami, tym bardziej, że sypialnia Seher jest na dolnym piętrze. Ku zaskoczeniu domowników Seher prosi, by przygotowano jej pokój między sypialnią Yamana a pokojem Yusufa. Yaman i Nedim są przekonani, że Zuhal uciekła do Niemiec, posługując się fałszywym paszportem. Tymczasem to tylko plotki, jakie rozesłała Lejla, by Zuhal mogła działać spokojnie. Cenger jest w rozterce. Nie wie, czy wyjawić zadowolonemu z efektów terapii Yamanowi, że doktor Aziz jest synem jego śmiertelnego wroga. Choć Yasemin czuje się bardzo nieswojo w domu Semry, życzliwość wszystkich i serdeczny, choć władczy ton cioci Sultan sprawia, że powoli opuszcza gardę i integruje się z domownikami.